Oficjalnie witamy na pierwszej konferencji gali GBW, Gala Boksu Wiejskiego. Wielkim finałem narożnik czerwony Adam Tygrys Mechanik! Narożnik niebieski Stanisław Stan, spółka MłotPol! Przechodzimy do konferencji prasowej. Za chwilę kilka pytań od zgromadzonych reporterów. Czas dla Państwa. Słuchamy pytań. Zapraszamy.
To jeszcze raz Aneta Potnieta, Niezależne Media Sportowe. Ja mam pierwsze pytanie do pana Stanisława, zawodnika spółki MłotPol, prezesa jednocześnie. Jak trwał okres przygotowywawczy? No wiemy, że jednak wiek tutaj to jest duża różnica, jeżeli chodzi o przeciwnika. No, czy jeszcze wydolność i tutaj chodzi mi o kondycję, czy jest pan na siłach i da pan radę podjąć to wyzwanie, to na pewno, ale na ile rund jest pan przygotowany i jak przygotowania wyglądały?
Jeżeli chodzi o pytanie, to jestem przygotowany na jedną rundę, ponieważ w pierwszej rundzie będzie od razu knockout. Jeżeli chodzi o to, no to nie chciałbym dwóch, trzech rund, ponieważ moja wydolność już nie jest taka dobra, także w pierwszej rundzie od razu strzał, knockout i koniec po temacie.